Jest takie zdanie Kościół, Kościoła na temat rodziny, a raczej chyba jej braku. Od około pięciu lat rodzice... E, przepraszam, źle przeczytałem pierwsze zdanie. Jakie jest zdanie Kościoła na temat rodziny, a raczej chyba jej braku? Od około pięciu lat rodzice żyją obok siebie, ciągle się kłócą, nie mogą dojść do porozumienia. Dodam, że ojciec nie robi nic, aby nasza rodzina normalnie prosperowała, a wszystkie obowiązki spadają na mamę. Czy w tej sytuacji nie byłby lepszy rozwód, aniżeli ciągłe przechodzenie obok siebie? W takiej sytuacji wszyscy się męczą, a moje młodsze rodzeństwo chyba najbardziej.
No bardzo bym był ostrożny, przypominam to jeszcze raz wszystkim, w takiej ocenie z sytuacji małżeńskich, rodzinnych zbyt płytkie, to znaczy, ja wiem, że to, co pani pisze, to są wszystko fakty, natomiast tam są jeszcze korzenie, to nie tylko listki. Ktoś powiedział, o listki zwiędły, dlatego, że w korzeniu się jakiś robaczek wgryzł. Natomiast dlaczego nie lepszy rozwód? Proszę Państwa, każdy z nas, chyba każdy, zaraz zapytam o to pana Pawła, miał takie sytuacje, że jak się czegoś uczył, nadchodził trudny moment, trzeba się było tego pana Tadeusza tam dużo nauczyć, czy rozwiązywać jakieś równanie, to my mówiliśmy, ja się tego nigdy nie nauczę, mam dość, ja już więcej do tej szkoły nie pójdę.
Nie, to ja miałem inne podejście. Zespół czynności zastępczych.
No ale nie miał pan taki, takiego momentu totalnego załamania, że ja tego nigdy nie zrozumiem, że ja, ja się z tą nauczycielką nigdy nie dogadam, ja, ja nie...
Nie, jeśli chodzi o pana Tadeusza, nie, ale rzeczywiście przy, przy równaniach, tak, przy równaniach to były takie momenty, że, że był jeden moment zwątpienia.
No może nie pana Tadeusza. I proszę państwa, i zapytam też państwa, czy znacie wielu takich ludzi, którzy rzeczywiście w klasie czwartej, piątej, szóstej przerwało szkołę, bo nie dało rady i zgodnie z zapowiedziami wycofało się z systemu edukacji? Przyznacie państwo? Nie, nie znam takich ludzi. Nastąpiły korepetycje, nastąpiło zajęcia dodatkowe, nastąpiło pogadanie z nauczycielem, nauczyciel tam odpuścił. No, ktoś nie zdał jeden rok, no miał poprawkę, ale do tej szkoły jakoś ją dokończył. I proszę państwa, dlatego nikt nie, nie radzi sobie nawzajem. Wiesz, twój dzieciak tak się stresuje przy tej matematyce. Weź mu, daruj tą szkołę, tam po co mu szkoła? Będzie żył, no zostanie, będzie układał kafelki, z całym szacunkiem do układania kafelków też trzeba mieć głowę. Nikt nie mówi, tylko wiesz, no co my zrobimy? No korepetycje trzeba, no trzeba iść do dyrektorki, trzeba iść do nauczycielki, trzeba z nim porozmawiać. Może mu dać troszeczkę odpocząć, może się zestresował, ale nikomu do głowy nie przyjdzie, żeby przerwać szkołę, bo się nam chłopak załamał. No chyba że następuje załamanie psychiczne takie, że ktoś odlatuje, no to przerywa szkołę czy studia. I proszę Państwa, podobna sytuacja jest z małżeństwem. Jest tyle sposobów, poprawki, zdania jeszcze raz egzaminu, specjalistów, korepetycji. Mówię cały czas o małżeństwach. Korepetycji małżeńskich, poprawek małżeńskich. I dlatego Pan Bóg mówi nie. Dlaczego? Proszę Państwa, jak się człowiek nie skończy szkoły, nie będzie umiał pisać, liczyć, to nie będzie mógł funkcjonować w społeczeństwie.
Jeśli nie skończy szkoły małżeństwa, szkoły miłości, nie będzie mógł funkcjonować w Królestwie Niebieskim. Musi się tego nauczyć. Proszę Państwa, gdybyśmy dali dzieciom możliwość decydowania, to <laughs> wiele historii, karier edukacji szkolnej kończyłoby się czwartego września w pierwszej klasie. Bo mnie się mama znudziła, ta szkoła pani taka głupia. Na szczęście są rodzice. Nie pozwalają na te wszystkie emocjonalne wybuchy, tylko korygują, wspomagają, karcą, pocieszają, zachęcają, <laughs> przekupują nieraz, żeby to dziecko jednak poszło. Natomiast jeśli chodzi o małżonków, to im żaden z ludzi nikt nie może nakazać, ani ksiądz proboszcz, ani psycholog, ani sąsiad, ani matka. Jak się chce rozwieść, to się rozwiodę. A Pan Bóg mówi, nie rozwodź się. Wykorzystaj wszystkie swoje, nie swoje, wszystkie możliwości, jakie daje ci Kościół, społeczeństwo, bo są wspaniałe poradnie, różne rodzinne, ludzie pracują świeccy, nawet niewierzący. Proszę Państwa, na rany niektórych ludzi trzeba ogromnego wstrząsu. Niektórzy ludzie zostali tak, tak się pochorowali duchowo, że trzeba potężnej kuracji antybiotykowej, żeby ich z powrotem uzdrowić, żeby się stali zdolni do małżeństwa. I, i, i dlatego Kościół mówi, nie wycofujcie się, będziemy wam pomagać, ale idźcie do przodu, bo powtarzam, bez skończenia tej szkoły do Królestwa Niebieskiego nie wejdziecie, a, a śmierć za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat przyjdzie. Na pewno.